Hejka, witajcie drodzy telewidzowie w następnym odcinku Plants versus. Zombies. Zostało nam niedużo osiągnięć do zrobienia. Grounded, dobra. Popcorn Party, Mustache Mode Immortal, dobra. To wszystko się zajmiemy tym niebawem. Yy, zarobiłem sporo pieniędzy, więc kupimy wszystko, co to zostało w sumie na razie. I zdobędziemy osiągnięcie za zdobędzie, zdobycie wszystkich roślin, dobra. Czemu nie mogę kliknąć na... Dobra, ee... No i mamy Wisdom Tree. Wisdom Tree jest to drzewko, które nam e, daje różne porady do grania ogólnie. No, większość już wiemy, ale jest to fajny dodatek, jest potrzebny do osiągnięcia, więc... Hej Fistach, to jest twoje drzewko wiedzy. Dałem, masz trochę na początek nawozu dla niego. Wow, dajcie mi kliknąć. Dobra. Dzięki, że mnie nakarmiłeś. Daj mi więcej jedzonka, a będę ci dawał przydatne informacje. Chompery i orzeszki bardzo dobrze działają razem. To nie niespodzianka, w końcu byli kolegami w koledżu. Na studiach. Jeżeli kiedykolwiek słuchasz, co mówię, to słuchaj tego. Potrzebujesz dwóch rządków słoneczników. Co najmniej. Nienawidzę zombie nurków. Jak się z nimi, jak sobie z nimi poradzić? Lilia wodna i orzeszek. Właśnie tak. Psst. Spróbuj napisać przyszłość podczas grań. Podczas grania, by doświadczyć zombie z przyszłości. Dobra, kupimy wszystko od razu, co tu jest. Takiego może potrzebniejszego. To, to. Weźmy sobie jedno to. Konewka, która podlewa cztery pola naraz. Ślimak, który zbiera za nas monety. Nie wiem. No, kupiłem jeszcze corn canop. Corn... Corn cannon? Nie wiem. Dobra, kupmy jeszcze jedzonko. Bo już więcej pieniędzy nie będzie nam potrzebne raczej. Myślę, że jestem perennial. Jakiś tam, nie wiem. Dobra, dalej.
Ile bomb wiśniowych potrzeba, żeby zdjąć Gargantaura? Mm, więcej niż jedną, mniej niż trzy? Dwie. Mm, jeżeli szukasz roślin grzybowych do swojego ogródka, będziesz miał większe szanse je znaleźć w poziomach nocnych. Nie martwiłbym się ym, niszczeniem swojego ogródka za pomocą doomshroomów. Ziemia sama się uleczy po czasie. Próbowałeś kliknąć na kwiatki w menu głównym? Spróbuj. No, one odpadają po prostu. Nic specjalnego. Taki mały easter egg. Mamy też tego, tego ślimaka. Można mu jeszcze dać coś ciekawego, ale to jak zdobędę, to pokażę wam. Legendy mówią, że zamrożone zombie jedzą wolniej. Tak właściwie to prawda. Słyszałeś o rzadkim zombie yeti? Mówi się, że chowają się w całkowitej ciemności. Co jest tańsze niż darmo? Nic. Dlatego puffshroomy są strasznie dobre na nocnych poziomach. Chcesz znaleźć rośliny wodne do swojego ogródka? Myślę, że będziesz miał największe szanse szukając w wodnych poziomach basenowych. Zauważyłeś, że gargantuary czasem używają innych zombie, żeby bić twoje rośliny? Hmm. Ciekawe. Stinky Ślimak uwielbia czekoladę. Może nawet za bardzo, wiesz? Nie będzie... Nie będzie mógł siedzieć w miejscu, kiedy trochę dostanie. No niestety już nas nie stać na więcej. No i on powtarza też czasami. Tymczasem my idziemy spotkać tego zombie Yeti. Pojawia się on tylko na tym poziomie. Survive the night. Widzicie, jest zombie Yeti.
I spróbujemy go zabić, żeby zdobyć osiągniątko. Pom, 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 pom. Telefon mi się zaraz rozładuje. Co nie jest ani trochę fajniutkie. E, e. E, e. E, e. Dobra. W tym poziomie nie ma muzyki. Split Pea na razie nie będę kładł. Dobra. No, na razie nic do, lepszego nie dostaję. W sensie mam gwiazdkę, ale gwiazdeczka to wiadomo, że różnie działa. Glovera sobie zachowamy. Co tym będzie w porządku chyba. Dobra, magnet shroony na razie niech będą w moim pasku. Taśmie. Taśma, jak to było? Taśma niewodociągowa. No po prostu taśma produkcyjna, tak można powiedzieć. To jest jednym z ważniejszych wynalazków dwudziestego, dziewiętnastego wieku, jeżeli dobrze pamiętam. Jestem pewien, kto ją wymyślił. Możliwe, że pan Mercedes albo Ford. Jakiś gościu, co też wymyślił coś z autami. Znaczy, jest znany z, z marki samochodów, ale nie jestem pewien, której. Split Pea sobie jednego zachowam, ponieważ on jest bardzo dobry do załatwiania zombie yeti, ponieważ on bardzo lubi sobie czasem uciec. Rindi dindi. Dobra, postawmy tego Agnesa.
Pierwsza fala. Nie jestem pewien, w którym momencie się pojawia Zombie Yeti, ale wiem, że jest tylko jeden, jeżeli się nie, jeżeli dobrze pamiętam. I pojawia się tylko za drugim i kolejnymi razami, jak przechodzimy ten poziom, więc warto pamiętać. Ten poziom nie jest taki prosty w sumie. Przy okazji odblokujemy kolejne osiągnięcie. Jak widzicie, zombie teraz mają wąsy. To jest dosyć zabawnym dodatkiem. Bo te gwiazdki z tyłu nie są tak potrzebne, bardziej się przydadzą kaktusy. Mimo. No, no. Dobra. Jest zombie Yeti. Zombie Yeti ma brzydki zwyczaj ucieczki, ale akurat się udało go załatwić bez problemów większych. Dlatego dobrze jest za nim postawić split pea. Nara. Poza tym to już bez problemów powinien pójść ten poziom. Raczej. Tylko gdzieś tutaj. No dobra. Tak jak mówiłem, bez problemów. Tylko lepiej się upewnić, że mam na każdej linii split pea. No, trochę słaby jest ten poziom, bo mało widać, co się dzieje. Przynajmniej do oglądania. Ale gameplayowo nie jest aż taki prosty. Czekajcie, bo coś widziałem, jakby się przebijali. Ale chyba mi się wydawało tylko także. No problem.
Przydałoby się więcej magnesów. On wybuchł tam na początku, więc bez problemu. Za niedługo przejdziemy ten poziom. O, tutaj coś się wydarzyło. Czy nie mamy roślinki, albo po prostu nie postawiłem jej tam nigdy. Co jest też taką, jest też taka możliwość. Mamy, mamy magnesik, który się przyda, myślę. Bardziej niż ta gwiazdka jedna. Oj, czekoladę dostaliśmy. Tak jak mówił mądry drzewiec, Wise Mystical Tree, możemy nakarmić ślimaka nią i wtedy będzie zajebiście. Będzie po prostu szybszy i chętniejszy do pracy. Dobra, ostatnia fala. Zombie Yeti jest tylko jeden. Hmm? Przecież położyłem w wodzie. Gdzieś na dole są jakieś problemy? Były. Więcej czekolady. Czekolada! Czekolada! Dobra, przeszliśmy ten poziom, zdobyliśmy osiągnięcie. Chyba. Tak? Hmm? Jest kryptozombolog. Zombie Yeti. Wysoka odporność, no w sensie wytrzymałość.
Wyjątkowe, ucieka po chwili. Nie wiadomo wiele o zombie Yeti, oprócz jego imienia. <laughs> Nie wiadomo, niewiele wiadomo o zombie Yeti oprócz jego imienia, daty urodzenia, jego numeru ubezpieczenia, historii jego edukacji, przeszłych doświadczeń w pracy i tego, jakie woli kanapki z pieczoną wołowiną i Swiss, to chyba szwedzki ser, nie wiem. Ten zombie się trzęsie, bo nie jest mu zimno, tylko jest szalony. Balonowemu zombie naprawdę się poszczęściło. Balon naprawdę działa i nikt, żaden zombie inny jeszcze tego nie skumał. Zombie górnik spędza trzy dni w tygodniu, żeby jakiś excavation permit. Co to kurde jest excavation permit?
Dramy tylko na niego, bo ich było o wiele.
Nie, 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 dzięki. Zlecenia na wykopy. Żeby dostać zlecenie na wykopy, spoink, sproink. To jest efektywny i mocny zombie, który robi to, co najlepsze. Zombie Bungee. Uwielbia podejmować ryzyko. Mimo... Skoro jest już martwy, to czemu nie może się troszkę zabawić? Kupił drabinę za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ze wszystkich rzeczy, które katapultowy zombie mógł y, strzelać kat- z katapulty, wybrał y, piłki do koszykówki, wydawały się najoczywistszym wyborem i najlepszym. Gdy Gargantuar idzie, ziemia się trzęsie. Kiedy ziewa, inne zombie cichną.
Wszystkie inne zombie chciałyby być takie jak on. Ans wciąż nie może znaleźć dziewczyny. Imp może być mały, ale jest wiry. Żylasty. Niezmordowany, stalowy, druciany, metaliczny. Elastyczny. Jest niezły w, w judo, w zombie judo, zombie karate i, z, i w bijatykach na gołe pięści. Też gra na melodisa. Czym jest melodika? Okej, dobra. Takie małe pianinko śmieszne. W porządku. No i mamy jeszcze Zombosa. Edgar George Zombos uzyskał swój doktorat w tanatologii jedynie w dwa lata. Szybko yy, opanował technologię tanatologii. Zbudował swojego niezło budzącego strach zombota i chce przejąć władzę nad światem. I ostatnia roślinka. Kopkanon. O co chodzi z Kopkanonem, tak czy inaczej? Poszedł do Harvardu, praktykuje prawo w prestiżowym nowojorsk-, nowojorskiej firmie. Nie wiem, firma. To nie jest firma. Solidne przed-, w przedsiębiorstwie może być. To w sumie firma. Może wybuchnąć całe pola zombie z jedną kukurydzą? To jest wszystko, to jest oczywiste, ale tak naprawdę co go motywuje? No i to były wszystkie wpisy. My zdobędziemy kolejne osiągnięcie, którym jest Grounded. Czyli musimy przejść y, poziom na dachu bez... O, nadal macie wąsy. Bez używania katapult. Co nie jest takie trudne, jak mogłoby się wydawać. Czekajcie, to muszą być bez katapult, czy też bez doniczek? Hmm. Dobra, bez katapult. No, no, szybciej. Zapraszamy do komina. Hmm. W ogóle co to jest za antena? Ona mi, te kolory to mi bardziej się kojarzą z jakimś promieniem laserowym. A, co ja się męczę w ogóle. Dobra. Hmm, myślę, że dynia będzie w porządku. Tak. No to jest pierwszy poziom, więc nie powinno być jakoś ciężko.
Dobra. Dawno nie grałem na dachu w sumie. Znaczy u was to chyba było w ostatnim odcinku nawet, więc...
The zombies are coming.
No. Ale u mnie to było kil-, kilkanaście dni temu, nie wiem czy nie tydzień, więc... Zobaczymy, jak pójdzie. Czyli jak zrobię to osiągnięcie, to jeszcze mam... Muszę zrobić dwadzieścia flag w, w Survival Endless i coś tam jeszcze. Co też się zajmiemy tym, ale to już będzie w następnym odcinku. Nie wiem, czy to nie będzie na dwa odcinki podzielone. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. W sumie to równie dobrze mogę tam z tyłu słoneczniki stawiać, jak i tak nie będę miał żadnych innych roślin. W sumie to ja przeszedłem... Nie, dobra, nie przeszedłem poziomu bez używania mm, katapult. Bo coś tam używałem, ale głównie się skupiłem na gwiazdkach, pamiętam. Ale jednak jakieś katapulty chyba były. Tylko nie pamiętam, czy to było na nagraniu, czy jak sam grałem. Dobra, dajcie więcej tych słoneczników, bo i tak nic tam innego nie mam zamiaru stawiać. No dobra. Hmm. A sam wielki, wie, samo wielkie mistyczne mądre drzewo mówiło, że co najmniej dwa rzędy słoneczników, więc ja zrobię double it and give it to next person. Person. To to Jak widzicie, nawet widać, że groszki lecą niżej od repeatera, kiedy jest już lekko na zagięciu. To wcale nie tak, że mógłby troszkę do góry skierować swój, swoją główkę i nawalać. Oczywiście nie. To nie ta gra. Oh no. Anyway. <laughs> Cztery rzędy słoneczników. Bungee zombie, proszę przestać. E, co? Nie. Nie o to mi chodziło. Chyba że taką energię kinetyczną mają te groszki, że one po prostu zawsze lecą w prostej linii. No, znaczy na to wygląda, ale w rzeczywistości wątpię, żeby tak to wyglądało. Że jakby skierował trochę do góry, to by poleciało w kosmos. Ale kto wie, kto wie. W tym świecie jest wszystko możliwe. Dobra. To niedługo będzie druga flaga. Więc świetnie. Naprawdę świetnie idzie. Hmm, muszę coś przetestować. Chociaż chyba tego już nie zdążę przetestować. Jestem ciekaw, czy można postawić imitatora dynię i pod nim postawić coś innego. Chyba nie. Ale przekonajmy się. Bo na dole jest słabo, więc zdążę. Cyk. O, można, dobra. Ciekawa. Ciekawa zagwozdka, muszę przyznać. Dobra. Jak widzicie, te wąsy nie są prawdziwe, one są doklejone, bo odpadają osobno, chyba że nie wiem, że takie ostre są te groszki, że odcinają im wąsa. Okej.
W takim razie, dobra, Grounded. No, dobra. Fajnie. A więc tak, yy, Popcorn Party. Dobra, to to wszystko będzie w następnym, ostatnim już odcinku, który pojawi się trochę, trochę, hmm, trochę to może zająć. Zobaczymy, bo zarobienie na tego Towering Wisdoma może być męczące. Ale tak to dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku Plants versus. Zombies. Siemaneczko.